Przemawiać będzie pułkownik Wacław Lipiński.
W dzisiejszym komunikacie po raz pierwszy mówi się o odcinku wschodnim. Do tej pory Warszawa miała tylko do czynienia z nieprzyjacielem na zachodnim swoim froncie. Od dzisiaj mamy front wschodni. Zapowiadałem to już wczoraj. Zapowiadałem, że napłyną na pewno pewne oddziały nieprzyjacielskie, które się przedarły i które będą się starały dotrzeć do Warszawy, spróbować też, czy nie uda się jakim gwałtownym, ostrym atakiem, natarciem czołgów, czy to zrobić zamieszanie, czy to nawet się wedrzeć do miasta. Otóż Praga przeżywa dzisiaj taki dzień, jaki Warszawa przeżywała przed tygodniem w sobotę. Fortyfikują się wszystkie ulice, ludność, wojsko i ludność jest gotowa do odparcia natarcia nieprzyjacielskiego. Oczywiście Praga będzie się broniła, będzie się broniła tak samo jak Warszawa i mowy o tym nie ma, żeby jakikolwiek żołnierz niemiecki wdarł się w jej granice. Pojechałem tam dzisiaj z prezydentem Starzyńskim i chciałbym kilka słów o wrażeniach swoich przed radiosłuchaczami się podzielić. Praga nie sprawia wrażenia pogodnego. Można powiedzieć, że w porównaniu do Warszawy dość mocno nawet ucierpiała. Dużo zgliszcz, dużo domów rozwalonych. No, wojna. Zapłacą nam za to. Odbudujemy tę Pragę piękniejszą, bogatszą za ich pieniądze. Mówiłem wczoraj o pogodzie. Życzyłem niskiego pułapu, niskich chmur. Mieliśmy pogodę znowuż cudowną, bardzo czyste niebo, ale nie mieliśmy lotników. Oczywiste, musieli być zajęci gdzie indziej. Wszystkie znaki na niebie przemawiają za tym, że musieli być zajęci bardzo daleko od nas. Całkiem nawet nie w tej części Europy. I przypuszczam, że coraz ich mniej tutaj będzie, bo tam będą mieli dużo roboty z każdym dniem. No, a jak na tę małą ilość, jaka tu zostanie, przyjdzie jeszcze niski pułap i chmurne dni, to naprawdę nie mamy się czego bać.